Dzisiaj zapraszam na podbój byłej już monarchii austro-węgierskiej. Pomimo tego, że byłej, to jedna z potraw, która wywodzi się z tamtego okresu, przetrwała do dzisiaj i jest, uwaga, jedną z najbardziej popularnych na świecie. Mowa oczywiście o sznyclu wiedeńskim. I my go dzisiaj troszeczkę zmienimy. Zaczniemy jednak od dodatku, który jest bardzo charakterystyczny i zawsze dodawany był właśnie do sznycla wiedeńskiego, czyli sałatki ziemniaczanej. Najpierw ziemniaki pokroimy w drobną kostkę i na parze ugotujemy bardzo fajne, ładnie wyglądające ziemniaczki. Na początek więc około 600 gramów ziemniaków kroimy w drobną kostkę, mniej więcej 1,5 na 1,5 cm. Nie ma to większego znaczenia. Hyc. Ziemniaczki pokrojone. Gotujemy na parze. Pod spodem naczynie z wrzącą wodą. Wrzucamy ziemniaki i gotujemy. Bardzo ważna rzecz, jeżeli wrzucimy tu ziemniaki, one nie mogą oczywiście pokrywać całego naczynia, bo inaczej te na górze na pewno się nie ugotują, więc wrzucamy mniej więcej dwie warstwy. Takie powinny się idealnie ugotować. Zamieszamy je w trakcie gotowania. Gotujemy do miękkości. Powinno to zająć około 15-20 minut. Sprawdzimy. Przygotujemy jeszcze jeden bardzo fajny element do sałatki, który tak naprawdę mam wrażenie, że jest również bardziej elementem dekoracyjnym niż smakowym, chociaż doda fantastycznego aromatu. Przygotujemy chrupiące plastry boczku. Do tego potrzebna nam jest blacha z dwoma kawałkami takiej samej wielkości pergaminu i oczywiście boczek. Około 100 gramów boczku, cienko pokrojonego w plastry, rozkładamy na jednym pergaminie, przykrywamy drugim. Ok? Tak przygotowane. Przykładam drugim kawałkiem pergaminu, no i muszę coś położyć, co jest dosyć ciężkiego, żeby ten pergamin mi nie sfruwał. Jakiekolwiek naczynie, które macie, dociskamy boczek. Po pierwsze, żeby pergamin nie sfruwał, a po drugie, żeby boczek się nie wybrzuszył, żeby jednak był płaściutki, idealnie taki, który będzie nam potrzebny. Wkładamy do piekarnika. Piekarnik nastawiony na temperaturę 180 stopni. Ok. Czas 15-20 minut. To wszystko zależy od grubości plastrów boczku, ale również od niego stopnia dojrzałości i tego, czy boczek jest tłustszy, czy chudszy. 15 minut, zajrzymy do boczku. Ziemniaki się gotują, więc przyszedł czas wreszcie na mięsko. Plastry schabu i do tego potrzebny nam będzie tłuczek, bowiem te plastry schabu chciałbym nieco rozklepać. Klasyczny sznycel wiedeński oczywiście zrobiony jest z cielęciny. Pamiętajcie o tym, bowiem nazwa wiedeński zastrzeżona jest tylko do sznycla zrobionego z cielęciny. My dlatego nazwiemy tę potrawę sznycel owsiany i też ją zastrzeżemy, że nikt więcej oprócz nas jej nie użyje. 6 plastrów schabu. Musimy je delikatnie rozklepać.
I tu kolejny trik. Będziemy rozklepywali kawałek mięsa, przykrywamy go kawałkiem spożywczej folii i delikatnie rozklepujemy. Zobaczcie, po pierwsze schab idealnie rozkłada się, ślizga niemalże po tej folii. Łatwo jest go rozklepać, łatwo uformować za pomocą tłuczka. No i dzięki temu mamy idealny, ładnie rozklepany schab. Tak traktujemy każdy kawałek mięsa. Mówiłem wam i obiecałem tak naprawdę chrupiący sznycel, owsiany sznycel. Dlatego też do panierunku użyjemy oprócz bułki, klasyki, również płatków owsianych. Panierunek składa się z około 100 gramów płatków owsianych, bułka tarta. Tej bułki oczywiście możemy dodawać mniej albo więcej na tę ilość. Ja myślę, że jednak użyjemy 100 gramów. Jeżeli nam troszkę zostanie panierunku, zostawimy na później. Mąka pszenna i oczywiście jajo. Na początek trzeba przygotować płatki owsiane. Tak duże płatki owsiane jednak nieładnie by wyglądały na sznyclu, to też troszeczkę trzeba je rozgnieść. Bułka tarta. Mieszamy. Jeszcze raz rozgniatam, kruszę, dokładnie mieszam. O właśnie, widać kawałki płatków. To wszystko jest jeszcze wymieszane z bułką tartą, ale potrzeba troszeczkę koloru, życia. Ja mam natkę pietruszki, jeden pęczek. Połowę wykorzystam do sałatki ziemniaczanej, a pół tego pęczka pokroimy do panierunku. Posiekana natka pietruszki, dodajemy ją do płatków owsianych wymieszanych z bułką tartą. Mieszamy to wszystko dokładnie. O właśnie. I teraz oprócz tego, że panierunek ładnie będzie wyglądał po usmażeniu, będą te zielone akcenty, to również pięknie, świeżo pachnie. Wystarczy teraz tylko rozmącić jaja. Dwa jaja w zupełności nam wystarczą. Roztrzepujemy je. Rozmącone jajo, płatki z bułką i natką pietruszki, mąka, to wszystko, czego potrzebujemy do opanierowania schabu, ale zanim to nastąpi, chyba muszę wyjąć ziemniaczki, bo na pewno już doszły. Pamiętajcie, żeby ich nie rozgotować. One muszą być ugotowane idealnie. Nie wiem, jak to scharakteryzować. Cały czas piękna kosteczka. Po naciśnięciu rozsypują się. Można powiedzieć, że są chrupiące. Wysypujemy ziemniaki i musimy zostawić je na kilka chwil, żeby ostygły. Każdy kawałek mięsa przed opanierowaniem trzeba jednak doprawić. To też wyjmę wszystkie kawałeczki na deskę i doprawimy z solą i białym mielonym pieprzem. Odwijam je bezpośrednio tuż przed panierowaniem, dlatego też Będą piękne i soczyste po usmażeniu. Pieprz biały. Nie róbcie nigdy tak, że solicie każdy kotlet osobno, starając się go pokryć pieprzem, bowiem będzie wtedy za ostry. Jeden ze sposobów na szybkie marynowanie mięsa dużej ilości to stworzyć swego rodzaju mgiełkę i taką mgiełką pokryć zarówno pieprzem, jak i solą. Doprawione kawałki mięsa teraz panierujemy. Bardzo ważne jest, żeby każdy kawałek mięsa najpierw obtoczyć dokładnie w mące. Zobaczcie. Nadmiar mąki trzeba strzepać w jaju i dopiero w płatkach. Rozkładamy na talerzu, dociskam jeszcze i tak panierujemy pozostałe. Opanierowane kotlety teraz możemy już smażyć. Olej i układamy. Nie za duży ogień. Boczek. Sprawdźmy, czy jest wystarczająco mocno zesmażony. Zobaczcie, on pływa niemalże w tym tłuszczu, który się z niego wytopił. Tego tłuszczu jest bardzo, bardzo dużo, dlatego też należy szybko, wtedy, kiedy jeszcze jest gorący, odsączyć go na papierowym ręczniku. Najlepiej dwie warstwy i zdejmujemy. Przykrywamy drugą warstwą. Delikatnie dociskamy. Owsiane sznycle czekają już tylko, żeby włożyć je do piekarnika. To dobry sposób na to, jak chcecie przygotować sobie kilka, kilkanaście porcji na przyjęcie gości. Otóż usmażyć wszystko, położyć na blaszce z pergaminem i później tylko na chwilę wrzucić do piekarnika, żeby podgrzać. Ja na chwilę odstawię przygotowane sznycle i teraz możemy zająć się przygotowaniem sałatki ziemniaczanej. Mamy ugotowane ziemniaki, ale jak ugotowane? Zobaczcie. Każda kosteczka, tak jak ją pokroiliśmy, nie rozpadła się. Jeżeli kiedykolwiek kroiliście ugotowane w całości ziemniaki, to wiecie, jak to wygląda, wiecie, ile jest bałaganu. Zobaczcie. Czyste, piękne, niemalże sterylne, pokrojone ziemniaki. Na parze. Klasyczna niemiecka sałatka, doprawiona porządną musztardą, bardzo ostra, lekko, powiedziałbym nawet pikantna. I my tę pikantność uzyskamy, dodając troszkę ostrej, mielonej papryki. Natomiast chciałbym, żeby ta sałatka była nasza. Dodamy trochę miodu, ale po kolei. Kiszone ogórki, jedna mała cebula. To wszystko kroimy. Cebulę kroimy w piórka. Różnica pomiędzy krojeniem w półplastry a w piórka. Otóż półplastry kroimy tak, że połowę cebuli układamy i kroimy w poprzek. To są półplastry. Piórka kroimy zupełnie inaczej, odcinamy z jednej i z drugiej strony i cebulę niejako kroimy wzdłuż, pod lekkim kątem nachylając nóż.
Dlaczego kroimy je w piórka, a nie w półplastry? Bowiem te półplastry bardzo łatwo mogą się łamać, szczególnie przy mieszaniu sałatki. Cebulę pokrojoną w piórka trzeba troszeczkę rozkruszyć. O właśnie. I dodajemy ją do ziemniaków. Ogórki kroimy w cienkie paseczki, więc najpierw w plastry, a później już w poprzek pod delikatnym skosem, tak żeby były pokrojone podobnie jak cebula. Pokrojone ogórki do sałatki. Kapary odsączone, w całości, nie siekamy ich w ogóle, również dodajemy do sałatki. Zwróćcie uwagę, że w ogóle nie używamy na razie przypraw, ani soli, ani pieprzu. Dlaczego? Bowiem ogórki i kapary, które dodajemy tutaj, są bardzo słone, więc wstrzymujemy się z doprawieniem sałatki tak naprawdę do momentu, kiedy wszystkie składniki zostaną wymieszane. Wszystkie, łącznie z sosem. Dlatego też przygotujemy teraz sos, bardzo prosty, który możecie spokojnie stosować do każdego rodzaju nawet upieczonego mięsa albo upieczonej ryby, ale my dzisiaj doprawimy tym sosem sałatkę. Około 30 gramów musztardy Dijon, do tego około 15 gramów miodu. To wszystko doprawiamy sokiem z połowy cytryny. I aby tę cytrynę lepiej wycisnąć, troszkę ją pomasujemy i teraz dodajemy sok z cytryny. Każdy sos, każdy dressing, niezależnie od tego, czy to zimny, czy ciepły, powinien zawierać w swoim składzie tłuszcz. My dodajemy tutaj olej rzepakowy, który znakomicie wygląda. Jest ciemnego, złotego koloru, a do tego jeszcze pięknie pachnie. To wszystko powinniśmy teraz już tylko wymieszać. Dobrze, wymieszane składniki. Szczypta papryki do ziemniaków. I teraz polewamy to wszystko sosem. Sałatkę dokładnie mieszamy i to, co powiedziałem, nie doprawiamy jej teraz. Czekamy, aż wszystkie składniki się przegryzą. Czekamy, aż ogórki i kapary oddadzą swój aromat. Oddadzą przede wszystkim ten słony smak, którym są bardzo mocno wysycone. Sałatka gotowa. Teraz już możemy wrzucić sznycle dosłownie na chwilę do piekarnika. Możemy zrobić jeszcze jeden zabieg. Nie musimy, ale możemy. Pokażę wam go. Bardzo często dodaje się na wszystkie elementy, które są opanierowane, kawałeczek masła, które rozpuści się, zacznie się pienić na tym kotlecie, doda mu dodatkowego aromatu. Masło, które znakomicie pachnie. Tak przygotowane wkładamy do piekarnika dosłownie na 3-4 minuty, 180 stopni, żeby tylko je podgrzać, żeby masło się roztopiło. Cały czas zwracam uwagę na to, że każdy element potrawy musi być kolorowy, musi być ładny. Wydaje mi się, że do sałatki powinniśmy dodać coś zielonego. Została nam pietruszka, więc tę pietruszkę drobno posiekam. Ożywi nam nieco ziemniaczki.
Delikatnie tylko przesiekana. Zobaczcie, za pierwszym razem staram się ją siekać od razu drobno. Chciałbym, żeby była puszysta i taką puszystą dodaję do sałatki. Wykładamy sałatkę na talerz najpierw. Ok. Teraz tę sałatkę możemy udekorować pokruszonymi kawałkami boczku. Voilà. Została nam połowa cytryny, więc żeby wykorzystać ją również, pokrójmy ją na mniejsze kawałki i dodamy do każdej porcji. Masełko się rozpuściło. Wybiorę oczywiście ten najbardziej przyrumieniony. Układamy go na talerzu. I wydawać by się mogło, że trudna potrawa, że skomplikowana, ale jak ją rozbijecie na części pierwsze, trzy rzeczy do zrobienia. Prosta, ale bardzo smaczna sałatka, opanierować sznycel, który jest chrupiący i boczek. To trzy rzeczy. A w zasadzie chipsy z boczku smacznego. Mam nadzieję, że wam będzie smakowało.